Bo jeśli wygenerujesz to coś w gamie, ten młody człowiek będzie doskonale wiedział, że ty to zrobiłeś w gamie, która jest podpięta pod sztuczną inteligencję, tak? No i co wtedy? Jak to rozegrać?
Niestety ja jestem przeciwnikiem tych wszystkich, sorry, influencerów, którzy pokazują A I w edukacji i pokazują te wszystkie pierdowodotryski, które są po nic. Sorry, i one, one rzeczywiście zatykają nam e, łeb, za przeproszeniem, nie dają żadnej wartości, e, są gadżetami. Ja mam wrażenie, że my nie możemy w edukacji się skupiać na, gadżet, na gadżetach, tylko na czymś, co służy nam lekcji i nic więcej. To ja bym wcale nie szukał większej ilości narzędzi, bo mi nie chodzi o to, żeby kolejną aplikację, która się różni czym i kolorami ikonki. Nie, ja mam cztery i uwierz mi, ja w tych czterech jestem w stanie zrobić wszystko. I o to po prostu chodzi, żebym ja miał swój scyzoryk, który mam podstawowe narzędzie, otworzę puszkę, yy, przetnę coś tam i obetnę sobie paznokcie, a nie, że będę miał siedemdziesiąt cztery kieszenie z dwudziestoma pięcioma scyzorykami i w sumie nie wiem, po co je mam, wszędzie konto sobie założyłem, popierdzieliłem coś, bo pani na webinarze, bo pan pokazywał, zamknąłem komputer i nie wiem, co po co jest.
Mhm. Mhm, mhm.
Dlatego ja ci dzisiaj pokazałem, zobacz proces, łączyliśmy się, wracaliśmy sobie do Classrooma, wracaliśmy do gammy.
Tak.
Jasne, że ten whiteboard F I był trochę odczepiony, ale on miał też inne zastosowanie, bo on mógł współpracę z uczniem gdzieś tam na żywo, to komentowanie ich kreatywności.
Mhm, mhm.
Więc bardziej bym zadawał sobie pytanie, czy wiesz po co? Bo jak nie wiesz po co, to nie stosuj. Czy to będzie sztuczna inteligencja, czy to będzie PowerPoint, bo to jest w ogóle bez sensu.